Dzień dobry, Tomasz Chojnowski i gość dnia telewizji Wałbrzych, poseł Tomasz Siemoniak, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Łączymy się przez Skype'a, wiadomo dlaczego. Panie pośle, pan poddał się kwarantannie społecznej i nie wychodzi z domu?
Wychodzę z domu w takich przypadkach, gdy to jest konieczne, to znaczy trzeba robić zakupy, ale też i w Biurze Krajowym Platformy w takim bardzo ograniczonym gronie codziennie się spotykamy, pracujemy, starając się przestrzegać wszelkich reguł. No jednak praca w polityce to też jest służba. Pracujemy nad pakietem gospodarczym, pracujemy nad różnymi sprawami. Mieliśmy właśnie takie wideo posiedzenie Zarządu Krajowego Platformy przedwczoraj. No staramy się po prostu w miarę możliwości robić swoje, natomiast większość koleżanek i kolegów no jest u siebie w okręgach wyborczych. Biura poselskie są oczywiście zamknięte, więc to jest czas na taką pracę zdalną, na odrabianie zaległości. No, te zasady są jednakowe oczywiście dla wszystkich.
Czyli kampania wyborcza jednak trwa.
Nie, kampanii wyborczej nie ma. Tak naprawdę, co dziwne, jedynie prezydent Andrzej Duda podejmuje takie przedsięwzięcia, że widać go codziennie w telewizji. Jeszcze do niedawna jeździł po kraju na różne spotkania, niby takie prezydenckie, ale tak naprawdę przecież cóż ma prezydent do szpitala w Garwolinie. Natomiast Małgorzata Kidawa-Błońska pracuje z domu bądź ze sztabu, łączy się każdego dnia z samorządowcami z całej Polski, rozmawiają o problemach. Codziennie takie raporty z tego powstają. Myślę, że one są cenne dla wszystkich, bo pokazują braki, pomysły, to, co się dzieje. Podobnie inni kandydaci. Nie da się w takich warunkach oczywiście prowadzić kampanii. My już jakiś czas temu przestaliśmy zbierać podpisy. No, zdrowie, życie najważniejsze.
I jak będzie wyglądała kampania Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w najbliższych tygodniach?
Ja oczekuję decyzji o przełożeniu wyborów prezydenckich. Nie wyobrażam sobie tego, żeby 10 maja w takich warunkach, to jest zaledwie za parę tygodni, można uczciwie i odpowiedzialnie odbyć wybory prezydenckie. Więc my innej kampanii niż taka minimalna kampania sieciowa nie prowadzimy, no bo to też przecież nie ma innych tematów dzisiaj. Trudno dyskutować o programach, o wyzwaniach, jeżeli każdy Polak i Polka żyją właśnie sprawą epidemii, bezpieczeństwem rodziny, bezpieczeństwem swojej pracy, firmy, więc skupiamy się na tym, żeby podpowiadać, wypracowywać różne rozwiązania. Każdego dnia taki pakiet jest przedstawiany. Dzisiaj przedstawiliśmy rządowi te propozycje. Borys Budka W formie wideo premierowi Morawieckiemu te pomysły przekazał, więc i szykujemy się do posiedzenia Sejmu, które powinno być za tydzień. Tu nie ma kampanii wyborczej, to jest tak naprawdę zdumiewające podejście, że można uważać, że wybory 10 maja normalnie się odbędą. Co z Polakami, którzy będą zarażeni, którzy będą w kwarantannie? Bardzo prawdopodobne, że większość ograniczeń też będzie wtedy jeszcze obowiązywała, więc tutaj nie można prowadzić kampanii za cenę zdrowia ludzi czy życia ludzi, więc takiej kampanii, jak podkreślam, nikt poza Andrzejem Dudą nie prowadzi.
Czyli termin wyborów prezydenckich powinien zostać przełożony?
No nie mam co do tego wątpliwości. Spójrzmy na inne państwa. Wszędzie przekładane wybory, referenda i to z terminów majowych, więc nikt nie chce też odciągać samorządowców od walki z epidemią, ze skutkami epidemii. Związek Miast Polskich, gdzie są prezydenci największych miast, bardzo wyraźnie powiedział, że jest to po prostu w obecnych warunkach niemożliwe, żeby przeprowadzać wybory, powoływać komisje wyborcze. Mamy wybory teraz uzupełniające do gmin w niedzielę nieodwołane i członkowie komisji wyborczych się po prostu wycofują. No, nikt nie chce się narażać na taką sytuację, więc bezpieczeństwo przede wszystkim, więc dziwię się, że taka decyzja tutaj w Polsce jeszcze nie zapada.
Mieliśmy też przesunięte referendum w Boguszowie-Gorcach o odwołanie aresztowanego burmistrza Jacka C.
No słusznie, referendum jak najbardziej potrzebne. Boguszów-Gorce potrzebują nowego gospodarza. Taka sytuacja paraliżuje w ogóle władzę w tym mieście. Natomiast no nic na siłę, no tutaj trzeba po prostu w takich sytuacjach poczekać.
Panie pośle, ale jak to zrobić, żeby przesunąć termin wyborów prezydenckich wyznaczonych na maj? No, trzeba tylko chyba wprowadzić stan wyjątkowy, bo tylko to daje możliwość prezydentowi zmianę terminu wyborów.
Jest też prawna możliwość wprowadzenia stanu klęski żywiołowej.
Tak.
To jest mniej niż stan wyjątkowy, jeśli można tak jakoś to stopniować. I wyraźnie jest mowa o tym, że taki stan się wprowadza, kiedy jest zagrożenie epidemią, zagrożenie wynikające z chorób zakaźnych. Więc de facto większość zasad, które obowiązują, zamknięcie przedsiębiorstw, kin, różnych instytucji, jest wprost wyciągnięte z tej ustawy. Natomiast po to, aby nie przesuwać wyborów, bo ta ustawa zakłada przesunięcie wyborów, mamy stan klęski żywiołowej bez jego ogłoszenia. To nie jest dobra sytuacja, bo ten stan klęski żywiołowej daje władzom różnych szczebli różne kompetencje, też samorządowcom, prezydentom, burmistrzom, wójtom do działania, daje możliwości dochodzenia odszkodowań ludziom. Dzisiaj widać, jak na wątpliwych podstawach prawnych różne rzeczy są przeprowadzane. Słyszę o ludziach, którzy na granicy słyszą, że mają teraz 2 tygodnie kwarantanny, bo są Polakami powracającymi z zagranicy, ale nie otrzymują żadnej decyzji, na jakiej podstawie pracodawca czy ZUS mają cokolwiek w tym przypadku uznawać. Tak naprawdę ten stan klęski żywiołowej jest potrzebny nie do tego, żeby przesunąć wybory, bo to jest jakaś tam czynność polityczna, ale jest potrzebny tysiącom czy milionom ludzi do przestawienia się w funkcjonowaniu na zupełnie inne tory. No, widać, ile wychodzi rozmaitych niedoróbek, ile wątpliwości formalnych powstaje. Także tutaj jest to kompetencja Rady Ministrów, więc rząd może go w każdej chwili wprowadzić. Potem przedłużanie jego tego stanu klęski żywiołowej wymaga zgody Sejmu, no ale oczywiście, że taka zgoda będzie. No cóż jest stanem klęski żywiołowej, jeśli nie taka sytuacja, gdy miliony Polaków są w domu, gdzie rośnie liczba zakażonych, gdzie granice są zamknięte, to nie wiem, kiedy miały być stan klęski żywiołowej wprowadzany. Także jest to bardzo zdumiewający upór rządu, że tego nie robi.
A politycznie jest też jeszcze jedna możliwość, żeby odwołać wybory prezydenckie. Rezygnacja wszystkich kandydatów, z wyjątkiem prezydenta Dudy.
No, są takie publicystyczne rozważania. Tutaj każdy kandydat odpowiada za siebie. Ja nie wiem, nie wiemy, kto będzie kandydatem jeszcze, bo do 26 trwa procedura, więc paru kandydatów złożyło dokumenty, a być może paru jeszcze złoży. I tu nie ma jakiejś organizacji innych kandydatów niż prezydent Duda, tak? Każdy będzie za siebie mówił i to do władzy państwowej należą decyzje, co robimy z wyborami, a nie do kandydatów. Tu pamiętajmy o Polakach za granicą, jak Polacy we Włoszech, którzy mają takie samo prawo głosować jak Polacy w Wałbrzychu czy w Świebodzicach, jak mają udać się do lokali wyborczych 10 maja. To jest bardzo poważny problem, nie tylko jakiś problem zastępczy, jak to próbują przedstawiciele władzy mówić. Jest to problem o charakterze zasadniczym i warto go szybko załatwić.
Panie pośle, a czy tarcza antykryzysowa, którą ogłosił wczoraj rząd, ochroni Polskę przed skutkami tej epidemii?
No ja dzielę z Wieloma osobami wielkie rozczarowanie tym wczorajszym pakietem, bo spodziewali się, zwłaszcza przedsiębiorcy, pracownicy, dużo więcej, patrząc jak w innych krajach wyglądają działania, wyglądają zapowiedzi. My przedstawiliśmy wczoraj własne pomysły, własne rozwiązania, których sednem było to, że każdy, kto nie może pracować, otrzymuje minimalną pensję po to, aby utrzymać siebie i swoją rodzinę, że przedsiębiorcy uzyskują zwolnienie z ZUS-u, to jest najbardziej dotkliwa danina i że to są absolutnie najpilniejsze działania, zwłaszcza dla ludzi, którzy są na samozatrudnieniu, dla ludzi, którzy są na umowach zlecenia. Oni nie mogą się bać, że za tydzień, dwa nie dostaną, nie będą mieli żadnych pieniędzy na życie. A te propozycje rządowe no, jednak idą znacznie bliżej, więc liczę na to po dzisiejszej telekonferencji z rządem, że nasze propozycje, nasze pomysły, czy też innych partii opozycyjnych będą poważnie wzięte przez rządzących i się wspólnie zastanowimy, jakie działania tutaj można podjąć, bo taka propaganda, że jest 212 miliardów złotych, no okazuje się, że to są dodawane różne kwoty gwarancji bankowych, różnych innych rzeczy. Dzisiaj będzie się liczyło to, co tysiące czy miliony ludzi będą miały na swoich kontach za 2 tygodnie, bo pracują w sklepach, które zostały zamknięte, w kinach, albo ich biznesy nie zostały zamknięte, no ale po prostu nie mają klientów. Tak samo nie ma klientów fryzjer w zamkniętej galerii handlowej, jak i fryzjer, który ma swój zakład normalnie w mieście, na ulicy, bo ludzie po prostu w tych dniach tam nie idą. Więc tym wszystkim pracownikom państwo musi pomóc, tak jak pomaga państwo francuskie, niemieckie, czy nawet przecież niesłynące z szafowania tutaj takimi socjalnymi działaniami państwo amerykańskie. Nawet tam uważa się, no, że nie można ludzi w takiej sytuacji pozostawić. Mam okazję często rozmawiać z prezydentem Romanem Szełemejem, dopytując, jaka jest sytuacja w Wałbrzychu, w naszym szpitalu. No, trudna też, tak? Znaczy tutaj lekarze, pielęgniarki, personel, no, wykonują ogromną, fantastyczną pracę. Natomiast no nie może być tak, że boją się o to, czy jutro będą fartuchy, maski i różne inne akcesoria. No tu, jak mówię, przyjdzie czas na rozliczanie, kto czego nie załatwił. Dziś trzeba robić wszystko, żeby wszystko, co trzeba było i zmienić politykę testowania, tak? Bo wielu sytuacji, jak się okazuje, można byłoby uniknąć, gdyby testowano, gdyby dostęp do testów był szeroki, tak jak zaleca Światowa Organizacja Zdrowia.
Więcej testowania i więcej czego jeszcze, panie pośle?
No więcej wzajemnego zaufania, to jest ważna rzecz, żeby ludzie sobie, instytucje nawzajem ufali. Tutaj potrzeba takiej bardzo rzetelnej komunikacji w różne strony. Też trzeba takich inicjatyw pomagania starszym. W Wałbrzychu mieszkają tysiące seniorów. Oni najbardziej się tutaj obawiają zarażenia. Każda inicjatywa pomocy w zakupach no jest tutaj, czy przyniesienie jakichś leków z apteki jest tutaj bardzo ważna. Znaczy potrzeba tutaj zaufania i solidarności społecznej.
A gdyby miał pan ocenić działania rządu, jaką by pan ocenę wystawił?
Z przygotowań, no to chyba nie najlepszą, no bo wyraźnie był problem, jest nadal z testami, wyraźnie jest problem z zaopatrzeniem w środki ochrony. Natomiast jeśli chodzi o decyzje zamknięcia szkół, o decyzje zamykające różne jakby instytucje, firmy, granice, to oceniam pozytywnie te decyzje. Natomiast jeśli chodzi o ich realizację, no to trzeba się przyglądać. No, sytuacja na granicy naszej zachodniej jest sytuacją bardzo niepokojącą, no bo okazuje się, że no, tysiące osób, też naszych obywateli, zostało zaskoczonych, stoją po kilkanaście godzin w kolejkach, często z dziećmi, nie ma wody, nie ma toalet, tak? Także tutaj rozumiejąc różne uwarunkowania, potrzeba jakby ogromnej wyobraźni i kierowania wysiłku państwa tam, gdzie są największe potrzeby. Ja bym wolał mniej konferencji prasowych i występów ministrów w telewizji, a tego, żeby jeśli ludzie już muszą czekać 15 godzin i mieszkańcy zwykli nie mogą przejść na drugą stronę ze Zgorzelca z wodą, bo takie inicjatywy były, no bo by musieli być poddani kwarantannie, jeśli wrócą. No to państwo powinno się postarać, żeby tym ludziom choćby butelkę wody zawieźć, tak? I robić wszystko, żeby nie tworzyć jakichś dodatkowych problemów. Również obrazki z lotniska w Warszawie, gdzie wracają setki Polaków, a potem są stłoczeni w jednym małym korytarzu ze sobą albo w autobusie lotniskowym, no to pokazuje Dużo takich niedoróbek. Jak mówię, nie chcę, zdaję sobie sprawę, w jak trudnej sytuacji jest rząd i władze i służby, które działają na różnych polach, więc mówię o tym w takich kategoriach, żeby wskazywać, gdzie są niedostatki i żeby mniej było takiego samozadowolenia. Nie podoba mi się, że premier mówi, że tutaj inni czerpią nas wzory, że jesteśmy najlepsi, świetnie przygotowani. To ocenią ludzie za parę miesięcy. Dzisiaj trzeba po prostu działać i tam, gdzie się pojawiają kłopoty, błędy, natychmiast reagować. Nie myśleć o polityce, nie myśleć, czy nas za to pochwalą, co dzisiaj zrobiliśmy, tylko działać skutecznie.
Dziękuję bardzo. Poseł Tomasz Siemoniak, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, był dziś gościem Dnia Telewizji Wałbrzych. Dziękuję bardzo, Tomasz Chojnowski.
Redaktorze, trzymajcie się Państwo
Zdrowia życzę, panie pośle.
i wzajemnie.